Witam bardzo serdecznie wszystkich przybyłych, przede wszystkim kandydata na prezydenta miasta Płocka Tomasza Kominka
Dzień dobry Państwu.
oraz kandydatki i kandydatów na radne i radnych miasta Płocka. Witam serdecznie. Moi drodzy, jak widzicie, kampania nabiera rumieńców, robi się coraz ciekawiej, stąd dobry moment na podsumowanie tego, co wydarzyło się do tej pory i dlatego o głos poproszę naszego kandydata na prezydenta, Tomasz Kominek.
Bardzo serdecznie dziękuję za udzielenie mi głosu. Drodzy zgromadzeni, to bardzo ważny moment, na który czekaliśmy, jeżeli chodzi o ten etap kampanii. Dlaczego? Dlatego, że zacznę od dnia wczorajszego, wyczekiwanej wizyty ministra infrastruktury i bardzo miło mi jest poinformować, że wizyta ta przebiegła zgodnie z naszymi oczekiwaniami merytorycznymi. To znaczy, pierwszym naszym elementem, z którym chcieliśmy wyjść, jeżeli chodzi o konkrety, które przedstawiliśmy Państwu do tej pory, to oczywiście wykluczenie miasta Płocka w kontekście przybliżenia i budowy trasy S10 w granicach miasta Płocka, czy przy granicach miasta Płocka oraz oczywiście pogłębianie Wisły w kontekście tego, jak to jest ważny temat dla nas wszystkich i jak to jest temat zaniedbany w ostatnich 8 latach. Szanowni Państwo, wczoraj pan minister infrastruktury, pod którym podlegają i Wody Polskie, i w zasadzie budowa trasy S10, przyjechał z odpowiednimi konkretami na nasz wniosek. To znaczy, Szanowni Państwo, do końca maja będziemy mieli już, że tak powiem, w terenie, czyli na Wiśle, proces pogłębiania Wisły w granicach administracyjnych Płocka, w tym kluczowym momencie, czyli tam, gdzie jest ten duży zator pomiędzy Radziwiem a stykiem powiatu płockiego. To jest bardzo istotne. Również zgodnie z naszymi oczekiwaniami na nasz wniosek wczoraj pan minister Dariusz Klimczak zasygnalizował, że w tym roku będzie z nami, z Płocczanami, konsultował odpowiednio już przygotowany projekt w kontekście koncepcji przebiegu trasy S10 zgodnie z naszymi oczekiwaniami. I to jest nasz jeden z tych kilku konkretów. Drugi konkret, który przedstawiliśmy mieszkańcom Płocka i który bardzo dobrze przyjął się, jeżeli chodzi o strefę kampanii, ale nie tylko, tylko procesu, który wydaje nam się, że będzie do realizacji w najbliższej kadencji samorządu, to oczywiście Centrum Nauki. Wskazaliśmy kilka miejsc po to, żeby płocczanie mogli zdecydować. Na tę chwilę musimy Państwu powiedzieć, że takim zdecydowanym liderem, jeżeli chodzi o ten konkret, który przedstawiliśmy, to oczywiście Borowiczki i miejsce po byłej cukrowni w Borowiczkach. I muszę Państwu powiedzieć, że nie spoczęliśmy tylko i wyłącznie na temacie i etapie kampanii wyborczej, tylko odpowiednie dokumenty są już przygotowywane na zasadzie współpracy z samorządem województwa mazowieckiego. Jeżeli Państwo dziennikarze i płocczanie będą zaciekawieni, to mamy już pewne dokumenty, które możemy przekazać poprzez Biuro Planowania Regionalnego tego oddziału płockiego. Zachęcam do zainteresowania, ponieważ pracujemy nad tym i chcielibyśmy i wdrożyliśmy to również do poziomu samorządu województwa w kontekście oczywiście współpracy i budowy tego kluczowego etapu, czyli motywu finansowego, który pozwoli na tę inwestycję dla Płocczan. Dlaczego ona wydaje się nam najważniejsza z punktu widzenia procesów inwestycyjnych, które planujemy? Ano dlatego, że ma znaczenie i jest wyjątkowo trafna dla dzieci, dla młodzieży, dla dorosłych, dla seniorów, ale i dla turystów, a po to, żeby pobudzić nasze miasto i żeby nasze miasto mogło konkurować z tymi dumnymi centrami nauki, chociażby w Warszawie czy w Trójmieście. Na to stawiamy naprawdę poważne, poważne tak. Jeżeli chodzi o kolejne konkrety, które dziś mamy zamiar podsumować, to oczywiście ten temat, który wałkowaliśmy merytorycznie przez okres co najmniej pół roku na Komisji Skarg, Wniosków i Petycji, ja jako przewodniczący ściśle zapoznawałem się z opinią ludzi mieszkających na okręgu numer 2, mam na myśli Wyszogrodzka, Międzytorze, czyli oczywiście ta strzelnica. I kwestia jest taka, że zrozumieliśmy potrzebę budowy nowej strzelnicy, która mogłaby być w pewien sposób użytkowana nie tylko przez tych, którzy dziś są w tych klubach strzeleckich na naszej płockiej strzelnicy, ale w kontekście tego, co dzieje się na świecie, również potrzeba ta obronna oczywiście wzrasta z punktu widzenia merytorycznego. Jeżeli do tego dołożymy te szkolenia survivalowe, które obok tej strzelnicy wymyśliliśmy, to myślę, że to jest taki konkret, który jest warty zainteresowania i oczywiście to jest kolejny element w systemie naczyń połączonych ze sobą. Tak jak samorząd województwa pomagać będzie nam przy budowie Centrum Nauki w Płocku, tak oczywiście żadną tajemnicą nie jest, że ministrem obrony jest lider ludowców i również z nim merytorycznie rozmawiamy na temat budowy tej strzelnicy, tak jak wczoraj i kilka tygodni temu merytorycznie rozmawialiśmy w temacie trasy S10 i w temacie pogłębiania Wisły i to przyniosło konkretne efekty dla Płocczan z ministrem, który również jest wiceprezesem naszej struktury ludowej, Dariuszem Klimczakiem, więc to nie są puste słowa rzucane, tylko ma to poparcie właśnie w tych relacjach pomiędzy Płockiem, samorządem województwa, a odpowiednimi ministerstwami. To jest bardzo ważne. I to są nasze dwa konkrety, jeżeli chodzi o te zadania inwestycyjne, bardzo ważne. Naszym zdaniem nie tylko z punktu widzenia Płocka, Płocczan, ale również z punktu widzenia całego subregionu płockiego. Szanowni Państwo, nie musimy również odkrywać prochu, żeby refleksyjnie podejść pod potrzeby najmłodszych w kontekście dzieci w szkołach i dlatego też na zasadzie również współpracy z samorządem województwa mazowieckiego do swojego programu Włożyliśmy tę opiekę psychologiczną i psychiatryczną dla wszystkich dzieci właśnie w szkołach, czy to podstawowych, czy w szkołach średnich. Tak samo jak chcielibyśmy, żeby gabinety dentystyczne były w szkołach otwarte nie tylko 2 godziny tygodniowo, tylko żeby nasze dzieci, to pokolenie, które rokuje na przyszłość, jeżeli chodzi o Płock, miało możliwość korzystania właśnie z tych usług dentystycznych na co dzień. Nie zapominamy o seniorach. Zwróćcie Państwo, że jeden z naszych konkretów, który pojawił się na social mediach, to była właśnie budowa tego domu dziennego pobytu seniora na osiedlu Łukasiewicza i to też chcemy zrealizować w najbliższej kadencji. Muszę Państwu powiedzieć, że przyjmujemy słowa wsparcia od mieszkańców Płocka, przyjmujemy oczywiście z pokorą te słowa konstruktywnej krytyki, bo i te się pojawiają, wyciągamy z tego wnioski i szanowni Państwo, jesteśmy przygotowani na ostatni tydzień, czyli na ostatnie, że tak powiem, kilka dni, bo przed nami święta w tej kampanii wyborczej po to, żeby po raz kolejny wziąć współodpowiedzialność za to miasto. Wśród nas są ludzie, którzy znają się na samorządzie, wśród nas są ludzie, którzy działają w organizacjach pozarządowych, wśród nas są prawdziwi społecznicy, sportowcy, ci, którzy przedstawiają te elementy, które są bardzo istotne dla życia naszych mieszkańców. Chcemy z nimi poprawiać jakość życia każdego mieszkańca Płocka i nie są to ludzie, którzy są tylko widoczni w kampanii wyborczej. Tylko proszę zwrócić uwagę, że są to ludzie dobrze znani mieszkańcom Płocka i warto postawić właśnie ten X przy nas. A dla przypomnienia, szanowni Państwo, płocczanie drodzy, będziemy mieli 3 karty na Urząd Prezydenta Miasta Płocka. Będę miał zaszczyt otwierać tę kartę na pozycji numer 1. Będziemy mieli drugą kartę do Sejmiku Województwa Mazowieckiego i zachęcam Państwa, żeby tam odszukać listę numer 3 i skutecznie na najbardziej znanego człowieka w samorządzie i najbardziej skutecznego postawić znak X, czyli na Adama Struzika. A szanowni Państwo, w każdym okręgu z tych 4 lista numer 3 ma wspaniałych kandydatów i kandydatki do Rady Miasta i warto nam zaufać. To tyle z mojej strony. Bardzo dziękuję.